W dzisiejszym odcinku wybierzemy się do automatów z zabawkami i wydamy tam aż pięćdziesiąt złotych. Więc jeżeli jesteście ciekawi, na jakie zabawki trafiłam, to koniecznie zostawcie kciuka do góry i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał.
Ty. A
Specjalnie na ten odcinek przeniosłam się aż do nadmorskiego Dźwirzyna.
T.
W takim razie bierzemy moje monety, mam tutaj pięciozłotówki, dwuzłotówki i kilka złotówek i ruszamy w poszukiwaniu tych super fajnych i uwielbianych przez Was automatów.
Pieniążki, pieniążki, no dalej, dalej, gdzie są te automaty? O, jest! Trafiliśmy już na pierwsze. O rany, ile tutaj jest wspaniałych zabawek. Muszelki, joysticki, wow, i nawet dinozaury. Ale mi się chyba podobają najbardziej te mięciutkie do zgniatania, takie squishy, więc pierwsza dwójeczka wpada do automatu. Obkręcamy i chyba mamy to. Pierwsza kuleczka, ciekawe w jakim kolorze. W pomarańczowym! Wow, mamy to. Pierwsza zabawka, a teraz może czas na muszelki. Skoro jesteśmy nad morzem, to kolejna dwójka wpada do środka. Szybko przekręcamy i mamy kolejną niespodziankę. Jest muszelka. No dobra, próbuję jeszcze raz. Chcę trafić na coś fajnego. I co tu mamy? Jakaś buteleczka. No to jeszcze trzeci raz, bo te muszelki mi się mega, ale to mega podobają. I mamy... O, kolejne muszelki. Niestety nie ma bransoletki, ale zostało mi kilka złotóweczek. Zobaczcie, tutaj na dole są maszyny właśnie na najmniejszą monetę. Trole. Muszą wpaść na pewno w tym odcinku, więc sprawdźmy, co my tam tutaj będziemy mieli. Jest! Coś z granatowymi włosami. A za drugim razem co nam wyskoczy? Czerwone pudełko i zielone włosy. No ale zobaczcie, tutaj czeka jeszcze więcej maszyn. Przeniosłam się teraz do kolejnych automatów, które po prostu zobaczyłam za rogiem. I tutaj mamy Pokémon, czyli Pokémony. Ym, ja bardzo lubię Pokémony i bardzo bym chciała trafić na Pikachu oczywiście, więc na to liczę. Dwójka wrzucona. I co my tutaj mamy? Uwaga! No nie, nie jest to Pikachu. To jest chyba jakiś y, ogniowy Pokémon, więc kolejna dwójka wpada do środka. I cóż my tutaj będziemy mieli? Pikachu, Pikachu, Pikachu. No nie, znowu nie Pikachu. Szansa numer trzy. Nie odpuszczę. I sprawdzamy, cóż my mamy. No nie, to znowu jakiś inny Pokémon. Więc teraz sięgam po piątkę. I wybiorę sobie ten automat pięć złotych, co słuchajcie, bardzo duża moneta. Mam nadzieję, że ten uchwyt do telefonu, który teraz wylosuję, będzie mi działać.
Taram, taram, taram! I trafiliśmy do maszyny, którą widziałam już z daleka i bardzo chciałam sprawdzić, co możemy tutaj aż za pięć złotych wylosować. Są to gigantyczne kule, jak widzicie, trzeba tutaj przycisnąć taki przycisk. O, coś się miesza i, i, i mamy to, kulka. Mi akurat wypadła pomarańczowa. Pędzimy dalej. Zobaczcie, tych maszyn, tutaj automatów z kulkami jest naprawdę mnóstwo i za kolejnym rogiem czekają kolejne, a tutaj ich jest aż dziewięć. Super żelki za dwa złote. No nie mogę się powstrzymać, więc sprawdzamy, co tam mi się teraz trafi. O rany, żeby coś fajnego w fajnym kolorze. O, koloru za bardzo nie widać, więc sprawdźmy, co za drugim razem nam wypadnie. Cóż my tutaj mamy? Pudełko w kolorze zielonym. No i jest coś, obok czego nie mogę przejść obojętnie, czyli Gwiezdne Wojny. Star Wars za dwa złote. I tu nam wyskoczy miecz świetlny. Uuu, wow, chyba różowy. Zostało mi ostatnie pięć złotych i teraz mam dylemat, czy wybrać świecące sznurówki, czy ten wiatraczek do telefonu. Wybieram wiatraczek, słuchajcie, jest ciepło, więc taki wiatraczek powinien się przydać. Ciekawe, w jakim kolorze ten wiatraczek mi się tutaj trafi. O, jaki piękny, pomarańczowy! Chyba najbardziej tradycyjną zabawką z tych automatów są po prostu kauczuki. I takie kauczuki również musiały się pojawić u mnie na kanale. O, jaki kauczuk z okiem! Widzieliście to? A teraz kolejna dwójka i kauczuk pomarańczowy. Dobra, zostały mi ostatnie monetki. Zobaczcie, ostatnie cztery dwójki. I skuszę się chyba na te wąsy. Uuu, chcecie mnie zobaczyć w wąsach? To oglądajcie koniecznie odcinek do samego końca. Wąsy mi, o rany wypadły, ale już je zdobyłam. Wąsy czarne. Znowu Pokemony. Polujemy na Pikachu. Czy tym razem się uda? Trzymajcie mocno kciuki. Dobra, wypadło, wypadło i, i... No nie! To znowu jakiś inny Pokemon. Dobra, ostatnia szansa na Pokemona. Pikachu, chodź tutaj do nas, to już będzie piąty Pokemon. Podchodzę zatem już do ostatniego automatu, ostatni pieniążek. A teraz słuchajcie, czas na drugą część odcinka, czyli sprawdźmy, co też kryje się w środku tych kulek. Koniecznie zostawcie kciuki do góry. No a ja mam nadzieję, że wszystkie zabawki będą naprawdę, naprawdę, naprawdę superowe.
No dobra, udało się. Skończyłam, wydałam pięćdziesiąt złotych. Mam tutaj dosyć sporą kolekcję tych kulek, a teraz czas zajrzeć do środka i zobaczyć, na co tam w ogóle trafiłam.
A oto moja
Kolekcja. Zobaczcie, ile ja tego mam. Oczywiście jest ta jedna taka wielka kula, którą miałam w takim super fajnym innym automacie. E, Są też takie średniej wielkości kuleczki, no i również są te najmniejsze. I chyba sobie od nich zaczniemy, e, bo te dwie najmniejsze kuleczki skrywają super fajne trole.
I chyba miałam mega szczęście, bo trafiłam na dwa różne trolle, z tego co widzę po kolorze włosów. Pierwszy z nich, a zobaczcie jaki golas! Ale śmieszny, patrzcie na to, on ma e, takie fioletowe włosy. No a w drugiej kulce już od razu widać, że mamy tutaj zielone włosy. Tadam, tadam, więc zobaczmy. A, zobaczcie, jaki super fajny. Nie mogłam się powstrzymać i musiałam również sięgnąć po klasykę. Tak więc mamy tutaj również dwa kauczuki. One są jeszcze tutaj zabezpieczone jakąś taką folią. Mamy kauczuka pomarańczowego i kauczuka chyba mojego ulubionego, bo wygląda jak wielkie oko. Sięgnęłam teraz po takie zielone jajo, zieloną kulę. Zajrzyjmy, co tam się kryje w środku. O rany, to wcale nie jest takie łatwe to otworzyć. No dobra, co to było? Bo szczerze to już powiem wam, że nie pamiętam. O, a ja już wiem, to jest taka ręka, taki glut. Ale mega śmiesznie to się rozciąga. A, zobaczcie na to. Z tego co pamiętam, to po prostu to się tak rzuca i to się fajnie przyczepia na przykład do ściany albo do jakichś innych powierzchni. Miałam to w kolorze żółtym, a teraz chyba tutaj jeszcze jedną taką rzecz wylosowałam.
Ni.
Albo coś bardzo podobnego. A nie, słuchajcie, to jest właśnie to, tylko że trafiło mi się w kolorze niebieskim, tak więc nie ma tutaj żadnej powtórki. O, a to nie jest ręka! Teraz trafiliśmy... O, to jest chyba jakaś foka! Ale ona również mega fajnie się rozciąga. <laughs> Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. I mamy tutaj taki długi, rozciągliwy jakby sznurek. Losuję, losuję i sięgam po kolejną niespodziankę. Cóż my tutaj mamy? O rany, co to jest? O, ach, no tak, to jest, yy, słuchajcie, ten uchwyt do telefonu. Tę część się przyczepia do telefonu. Tutaj mamy coś ściągane. Może to przetestujemy sobie na samym końcu. Teraz coś, na co polowałam. Bardzo chciałam mieć bransoletkę z muszelkami, ale niestety trafiłam na same muszelki. I mamy tutaj, wow, jaką piękną muszelkę.
K.
Tutaj widzę, że są kolejne, tak więc otwieramy. O rany. <laughs> Nie jest to takie łatwe. Dobra, jest. O, i tutaj mamy teraz takie trzy muszelki. I to było z tego samego automatu, również za dwa złote.
Ki.
I to chyba będzie teraz najlepsze z tego, co mi się wydaje.
Mamy całą
Taką buteleczkę. O, no i to jest mega fajna pamiątka z nadmorza. Słuchajcie, na to bardzo fajnie jest trafić. Możemy to, słuchajcie, otworzyć. I mamy tutaj małe muszelki, plus taki jakby pomarańczowy piasek. Póki co te niespodzianki z muszelkami moim zdaniem chyba są najfajniejsze.
piasek.
Squishy, squishy, czas na coś do rozciągania i do gniecenia. Otwieram zatem kuleczkę. O, i wypadło takie małe cudo. O rany, to jest chyba króliczek. Różowiutki. I zobaczcie na to. Uuu, rozciąga się jak taki fajny glutek. Wow, patrzcie teraz na jego twarz. O, Jaka rozciągliwa! O rany, nie wiem jak to się stało, ale chyba najwięcej kuli wylosowałam w automatach z Pokemonami, bo bardzo, ale to bardzo chciałam trafić na Pikachu. Pierwsza figurka to jest ogniowy Pokemon i z tego co mi wiadomo to jest Charizard.
Pikachu.
No i tutaj niestety, słuchajcie, wtopiłam, bo mam powtórki i widzę, że w kolejnej kuli również mam identycznego Charizarda. Super! I do kolekcji jest jeszcze trzeci. Dokładnie identyczny. Tego Pokemona to ja kompletnie nie znam. Kto to jest? O, wygląda słodziutko. Ale widzicie, co jest w ostatniej kuli?
Ale
Udało mi się trafić. Tadam! I będzie mój ulubiony Pokemon. O, i jest właśnie on, żółty. To jest oczywiście Pikachu. Tak więc zobaczcie, moja kolekcja Pokemonów. Chociaż wiecie co, ja za nimi tak za bardzo nie przepadam, tylko Pikachu jest takim moim ulubionym. Ale mam ich aż pięć. Tutaj jest jeszcze fajny gadżet. Ten gadżet to jest e, taki wiatraczek chyba do telefonu. Jego się jakoś tak montuje, o, w ten oto sposób. Wkładamy tutaj śmigło. Możemy później włożyć tę końcówkę do telefonu i ten wiatraczek powinien się obracać. Chciałam to przetestować szczerze, ale wiecie co, jest mała wtopa, bo ja w ogóle nie mam takiego wejścia, które tutaj pasuje, więc e, wiatraczek przyda się do jakiegoś po prostu innego telefonu.
Cać.
Tak więc chyba trochę wtopiłam z tym wiatraczkiem, ale słuchajcie, naprawdę chciałam go przetestować. Zostały mi dwie ostatnie kule i mówiłam, oglądajcie do końca, bo będziecie mi mogli zobaczyć w wąsach. Słuchajcie, kupiłam wąsy w automacie. Otwieram zatem tę kulę. Albo ja nie mam siły, albo te kule są mega, ale to mega mocno zamknięte.
Dobra, te.
Udało się. Ja trafiłam wąsy czarne. Poczekajcie, bo one tutaj <laughs> mają od razu naklejkę. O rany, trochę się boję je przymierzyć. Są mięciutkie, takie jakby zrobione z materiału. Jesteście na to gotowi?
Materiału.
Chyba bardziej niż ja, bo ja nie wiem, czy chcę to robić, ale dobra, uwaga. Tadam, tadam, tadam. No i co? Słuchajcie, chyba dobrze je przyczepiłam, czy odwrotnie, poczekajcie, może o, w ten sposób. O, o rany. Tadam! Tak się prezentuje w prawdziwych, eleganckich, czarnych wąsach.
A co tam?
Czego się nie robi dla was, kochani. Została mi ostatnia kula i ona kosztowała aż pięć złotych. pięć, pięć ziko i wygląda trochę jak kula LOL Surprise. I udało się, ściągamy zatem tę folię i mamy super fajną pomarańczową kulę. Co tam jest w środku? Uuu, jakaś duża niespodzianka. O, saszetka! Dobra, zaglądamy od razu do środka, patrzymy, co to takiego. Wydaje się być dosyć spore.
A.
Ach, tak, ja już wiem. To się tak robi. O, tak napręża. Zobaczcie, teraz bierzemy rękę.
I mamy bransoletkę. Wystarczy, że po prostu tak mocno pukniemy.
I
Chyba ta zabawka zajmuje aż drugie miejsce, bo na pierwszym były oczywiście moje ukochane nadmorskie muszelki. Aha, no tak, i jeszcze te wąsy. Sobie jeszcze je poprawię. Nie wiem, czy dobrze je przyczepiłam, czy czasem nie są do góry nogami, ale prezentują się zacnie. A, i ogarnęłam jeszcze jedną rzecz, yy, właśnie tę, czyli ten uchwyt do telefonu. Yy, odkleiłam tutaj już tę część, gdzie jest naklejka. Przyczepiamy to do telefonu. Mocno dociskamy, aby się mocno trzymało. I ta część jest taka fajna, wysuwana. Wysuwamy ją w ten sposób, chwytamy tutaj telefonik i zobaczcie, faktycznie ten uchwyt działa. O rany, prawie bym zapomniała. Została mi jeszcze ta kula. Chwilę zostanę prawdziwym Jedi. Zobaczcie, jakie to jest wielkie, gigantyczne, tak to wygląda. I z tego, co ja pamiętam, to chyba tutaj się to ściska. O! I ten miecz jakby sam się pompuje, patrzcie. Kto teraz stanie ze mną do walki? Miecz nadmuchany. Yy, nie czuję się jak prawdziwy Jedi, słuchajcie. Tu zdecydowanie nie jest miecz świetny, ale świetna zabawka. W takim razie, kochani, ja już kończę ten odcinek.
K.
Mam nadzieję, że bawiliście się świetnie. Ja wydałam aż pięćdziesiąt złotych. Bawiłam się super. Jeżeli chcecie więcej takich fajnych, vlogowych, luźnych odcinków, oprócz tych, które nagrywam normalnie, codziennie na moim kanale, to zostawcie kciuki do góry i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco ze wszystkim. Ja się już z wami żegnam i pozdrawiam was z przepięknego, jeszcze letniego i ciepłego Dźwirzyna. Do usłyszenia! Pa, pa! O rany, no cały czas spadają mi te wąsy. A tak przecież elegancko w nich hmm, wyglądam.